Witam was, moi dziarscy towarzysze. Z tej strony Magussus. Dzisiaj szósty dzień otwierania skrzynek. Otwieramy skrzynię pryzmatu dwójeczkę. Zobaczymy, co ciekawego poleci. Trzymajcie kciuki i lecimy. Dalej, Gaben, dawaj kosę, dawaj kosę. Już nie bądź taki. Też nie musi być kosa, coś, cokolwiek fajnego. O, C Z i to jeszcze chujowa. Oh my god! Postarzały. Made in Czech Republic. Dobra, szósty dzień oczywiście mm, no nie uraczył nas niczym ciekawym. Ojejku, jejku. Ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Dobra, jutro kolejny dzień, kolejna nadzieja. Tu trochę tych skrzynek załamania mam. A czekajcie, tu jeszcze mam skrzynię klacz. Tutaj nic ciekawego. A w tych skrzyniach załamania co mamy? A, no mamy Anubisa, spoko. No, będziemy otwierać. Wyróżka, zębuszka. No dobra, będziemy otwierać, nie? Zobaczymy, co to jutro poleci. Dzięki za oglądanie. Aha, zostawcie suba, followka, obserwujcie na TikToku, na Twitchu. Zostawcie suba na YouTubie, będę wdzięczny. A póki co trzymajcie się. Cześć, cześć!